Hello, dear children. Welcome to the English lesson. Open your books, please. Page fifty-eight. Otwórzcie książki na stronie pięćdziesiątej ósmej, proszę. Look at the pictures. Look at the funny fellow called Pampinello. Popatrzcie na śmiesznego ludka, klauna. No on się nazywa Pampinello. Pampinello będzie nam mówił, co potrafi już robić. Pampinello can play the triangle. Pampinello potrafi grać na trójkącie. Pampinello can sing. Potrafi śpiewać. Pampinello can dance. Potrafi tańczyć. Pampinello can read a book. Potrafi czytać książkę. Pampinello can write. Potrafi pisać. Pampinello can draw. Potrafi rysować. Pamiętacie piosenkę I will draw a picture? Narysuję obrazek. No to już słówko wam znane. Pampinello can jump very high. Pampinello potrafi skakać bardzo wysoko. Pampinello can swim. Pampinello potrafi pływać. Pampinello can ride a bike. Pampinello potrafi jeździć na rowerze. Pampinello can make a sandwich. Pampinello potrafi zrobić kanapkę. I posłuchamy teraz piosenki, bo sam Pampinello będzie się wypowiadał, co potrafi robić, używając zwrotu I can, czyli ja umiem, bądź też ja potrafię.
Track thirty-seven.
To jest to.
Listen, point and sing.
Pampinello, funny fellow, Pampinello, funny fellow, what can you do? Pampinello, funny fellow, Pampinello, funny fellow, what can you do?
Mhm. Pampinello funny fellow, Pampinello funny fellow, what can you do? Pampinello, śmieszny klaunie, co ty potrafisz robić? What can you do? Co potrafisz robić? What can you do? Co potrafisz robić? I zaczyna stąd.
I can play the triangle, I can sing, I can dance.
Funny fellow, Pumpinello, funny fellow, what can you do? Pumpinello, funny fellow, Pumpinello, funny fellow, what can you do?
Co potrafisz robić?
I can read, I can write, I can draw. Pumpinello, funny fellow, Pumpinello, funny fellow, what can you do? Pumpinello, funny fellow, Pumpinello, funny fellow, what can you do?
Co potrafisz robić?
I can jump very high, I can swim, I can ride a bike, and I can make a sandwich.
Hmm? Posłuchajcie jeszcze raz.
Track
Ja tu teraz jeszcze dopiszę. Tu już jest dopisane a book. I can, o, bo tam w oryginale, w nagraniu jest, yy, jest nagrane I can read, czyli potrafię czytać. A tutaj dopisałam jeszcze I can read a book, ponieważ te dwa słówka lubią się mylić, read and write, lubią się mylić. Dlatego read a book, jak nauczycie się w takim wyrażeniu całym, to wtedy myślę, że łatwiej Wam przyjdzie przyswoić sobie słówko read. Read a book, czytać książkę. A tutaj dopiszę jeszcze draw a picture. I każdy z Was już na pewno wie, co to jest picture. Picture to po prostu obrazek. O. I can draw a picture. Potrafię narysować obrazek. Hmm? One more time. Listen to it one more time. Posłuchajcie jeszcze raz.
Track thirty-seven.
What can you do? Co potrafisz robić?
Listen, point and sing.
Pumpinello, funny fellow, Pumpinello, funny fellow, what can you do? Pumpinello, funny fellow, Pumpinello, funny fellow, what can you do? I can play the triangle, I can sing, I can dance. Pumpinello, funny fellow, Pumpinello, funny fellow, what can you do? Pumpinello, funny fellow, Pumpinello, funny fellow, what can you do? I can read, I can write, I can draw.
A book. A picture.
Pumpinello, funny fellow, Pumpinello, funny fellow, what can you do? Pumpinello, funny fellow, Pumpinello, funny fellow, what can you do? I can jump very high, I can swim, I can ride a bike, and I can make a sandwich.
I powtarzajcie za mną. Pumpinello funny fellow. Pumpinello funny fellow. What can you do? Pumpinello funny fellow. Pumpinello funny fellow. What can you do? I can play the triangle. Play the triangle. Może zrobimy tak. I can, powtarzajcie, I can play the triangle. I całość. I can play the triangle. I can sing. I całość. I can sing. I can dance. I can read a book. I can read a book. I can write. I can write. I can draw a picture. I can draw a picture. I can jump very high. I can jump very high. I can swim. I can swim. I can ride a bike. I can ride a bike.
I can make a sandwich. I can make a sandwich. Mhm. I teraz już całe zdania, powolutku. I can play the triangle. Powtarzajcie. I can sing. I can dance. I can read a book. I can write. I can draw a picture. I can jump very high. I can swim. I can ride a bike. I can make a sandwich. Hmm? I pamiętamy, co znaczy I can. I can oznacza umiem, potrafię. Tak? I teraz spróbujemy już sobie z muzyką. Troszkę popowtarzacie fragmentami za mną. Pampinello, funny fellow, Pampinello, funny fellow, what can you do? Pampinello, funny fellow, Pampinello, funny fellow, what can you do? I can play the triangle. I can sing. I can dance. I teraz śpiewamy razem już. Pampinello, funny fellow, Pampinello, funny fellow, what can you do? Pampinello, funny fellow, Pampinello, funny fellow, what can you do? I can read a book. Powtarzajcie.
I can write. I can draw a picture. I znowu razem. Pumpinello, funny fellow, Pumpinello, funny fellow, what can you do? Pumpinello, funny fellow, Pumpinello, funny fellow, what can you do? I can jump very high. Powtarzajcie. I can swim. I can ride a bike. And I can make a sandwich. Mhm. I zobaczcie jeszcze tutaj. Jest ride a horse, read a book. To też jest takie dosyć podobne. To się bardzo potrafi kićkać, mylić. Ride a horse. Możecie sobie tutaj, znaczy no w waszych książkach nie, nie można, ale w zeszytach można sobie dopisać. Ride a horse, read a book. Czyli jeździć konno i czytać książkę. Ride, read. Ride a horse, ride, uh, ride a horse, ride a bike, read a book. Ride a horse, ride a bike, read a book. Ride a horse, ride a bike, read a book. Ride a horse, ride a bike, read a book. Hmm? Okay, say goodbye to the Pumpinello. Powiemy do widzenia panu Pumpinello. Thank you for the lesson. Bye bye.